I oto jest. Droga tak jakby bez powrotu. Albo walka z bossem, albo artefakt, albo jedno z drugim. Selkis Burrow. Czas rozpocząć. Muzyka jednak mówi sama za siebie, więc przypuszczam, że faktycznie będziemy tutaj mieli styczność z czymś dużym. Okej. O proszę, złota grota. Nie. Najbardziej to bym chyba właśnie miotacza użył. Fajny skorpion. Na robaki najlepiej miotacz ognia działa, nie? Wow, przerzucił tym. Ale skubany strzela w ogóle jakimiś laserami. Co do kija wafla. Dobra, trzeba poszukać <laughs> trochę amunicji, bo nie za dobrze to wygląda. Mogę w sumie z rewolwera próbować, ale raczej wątpię, żeby mi się to udało. Ewentualnie zawsze zostaje... Ło! Zawsze zostaje maczeta, nie? No niby tu coś jest, ale... Skubaniec silny, co? Coś już tam zaczyna z niego parować. Tylko chcąc, nie chcąc, to zaraz mi się jeszcze amunicja do tego skończy, do rewolwera, czy tam pistoleta.
Ło, nie, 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 nie. W walce wręcz to raczej nie będzie za bardzo wyrównane spotkanie pierwszego stopnia. <laughs> Dajcie mi amunicję, no. Czemu nie mogę tu wskoczyć, no? Serio niczego nie mam? Holy shit. Nie ma jakiejś kładki, żeby tam wskoczyć? Nie ma. No trudno. A, this door is sealed, okej. Czyli to drzwi są, których nie za bardzo dało się wysadzić. Dobra, musimy spróbować jeszcze raz. Być może kluczem tutaj jest w ogóle porozwalenie tych właśnie takich elementarzy, które tak jakby się podświetlają na nieco inny kolor. To, że żyćko jest pełne, to jedno. Ale tutaj najbardziej... Aha, okej. Ale tutaj to najbardziej by się właśnie przydała amunicja jakaś. No właśnie. Nie do końca co prawda tak to miało wyglądać, bo ja tu więcej straciłem tej amunicji niż zyskałem. Dobra, ale to najpierw zrobimy inaczej. Najpierw sobie wykorzystam to, co ja mam, a później będziemy tam... A później tam będziemy sobie wracać po resztę amunicji.
Dobra. No i pokonana. The Scorpion Queen to była. Aczkolwiek powiem wam szczerze, że troszkę taka, jakby nie spojrzeć, cybernetyczna bym powiedział. No ale wiadomo, jeśli chodzi o akurat kwestię Egiptu i tak dalej, to gdzieś tam jakieś niby są plotki powiązania, że niby Egipcjanie kontaktowali się z kosmitami i tak naprawdę piramidy to są dziełem kosmitów, a nie ludzi i tak dalej, etc. Kilmat Scepter Nullifies Force Field Barriers. Kolejne osiągnięcie właśnie zaskoczyło. Aha, czyli śmiało możemy sobie przez te pola siłowe przechodzić. No i to oczywiście, że tak powiem, otwiera nowe ścieżki przed nami.
Strong persistence is bringing you closer to the recovery of my mummified corpse. If you could defeat these forces of chaos, your heroic efforts will be rewarded by the gods. Go now and climb the highest peak in the valley. There you will find the last of the six artifacts.
Ostatni z 6 artefaktów. Później pewnie nas będzie czekać jakaś fajna podróż i batalia. Nie, to nie było tu. To było tutaj chyba. O, przyda się. I pozamiatani. Szybka podróż na stare śmieci.
Jeszcze jeden. No już go nie ma. A wtedy też was było trzech? Coś kojarzę, że tylko dwóch. Albo jeden nawet? No mniejsza z tym. Chociaż w sumie po co ja się napieprzam z tym? No sami się zabili, no co? Suicide Squad. Dobra, musimy wrócić, żeby sobie tam wejść na górę po ten kluczyk. Z tego co ja kojarzę, to właśnie tutaj chyba to przejście było. Bo tam było to pole takie siłowe. I to pole siłowe, za tym polem siłowym był kameleon. Znaczy kameleon, co ja gadam, Boże, wielbłąd. Skąd mi się kameleon wziął? What the fuck? Okej. Tu to było, nie tutaj. Tutaj. O właśnie. No serio? Po co mi przejście tutaj? Dziwna sprawa trochę. A zresztą. Aha, czaję bazę. Bo tutaj było to przejście dalej. A tam nie wskoczę niestety. No fakt faktem, taka jest racja. Dobra. Musimy wrócić w takim razie. Zaraz się dowiemy. Ja pamiętam, że gdzieś z któregoś miejsca właśnie mogliśmy podróżować. I to będzie tutaj w takim razie. Sobek Mountain Shrine.
Ale też teraz ich tutaj jest trzech, a było ich mniej. No i dobra. Magma Fields. W takim razie kolejnym celem podróży będzie Magma Fields. Dlatego dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczyska w kolejnym odcinku.